Nie zapomnij o nich, nie zapomnę o nich, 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 nie zapomnij o nich, nie zapomnij o nich.
Po drugiej wojnie światowej w Wielkiej Brytanii osiedliło się tysiące polskich żołnierzy. Pomimo walki i poświęcenia dla ojczyzny nigdy do niej nie wrócili. Po wojennej Polsce na takich jak oni czekali komunistyczni oprawcy. Czekały ich tortury, a nawet śmierć. Wielu z nich nie dożyło wolnej Polski, do której mogliby wrócić. Polski, która by ich chciała. Spoczęli w obcej ziemi, a ich imiona nic tobie nie mówią. Popękany kamień porastają krzaki. A przykład polskiego domu kombatanta w Manchesterze pokazuje, jak łatwo i haniebnie o nich zapomniano. Nazywam się Karol Kamil Peruta i witam na moim mikroblogu. Na cmentarzu Saint Joseph Moston w Manchesterze znajdują się groby weteranów Armii Andersa, weteranów generała Maczka, powstańców warszawskich, harcerzy, Sybiraków i Kresowiaków. Znajduje się tu także grób jednego z kapelanów Powstania Warszawskiego oraz założyciela polskiej parafii Blackburn. Znajduje się tu grób legionisty i kawalera Virtuti Militari, a także wielu innych zasłużonych dla ojczyzny i dla Polonii. Jednak podobnie jak to się stało z Polskim Domem Kombatanta w Manchesterze, groby tych wielkich ludzi przez wiele lat popadały w ruinę i w zapomnienie. O godność tych polskich bohaterów walczymy od dwa tysiące szesnastego roku i tak trwa to do dzisiaj. Dzięki pracy i poświęceniu wielu osób o tych zapomnianych grobach polskich bohaterów usłyszała cała Polska i Polonia na całym świecie.
Polonia w Manchesterze chce ocalić od zapomnienia cmentarz, na którym spoczęli Sybiracy i żołnierze Armii Krajowej. Dwa razy do roku organizują sprzątanie mogił. Część nagrobków wymaga pilnej naprawy.
Przez ostatnie pięć lat byłem tu ponad dwadzieścia razy, żeby posprzątać te zapomniane groby polskich bohaterów, a pomagali mi Polacy z całej Wielkiej Brytanii. Jednak największe uznanie należy się dla członków Stowarzyszenia Husaria Manchester za największe poświęcenia i największy wkład o przywrócenie godności dla tych polskich bohaterów.
Jestem na cmentarzu Saint Joseph Moston. To jest cmentarz, na którym leżą bohaterowie polscy, żołnierze walczący o wolną Polskę, głównie pod Monte Cassino, ale również w Powstaniu Warszawskim.
E, Jestem w Wielkiej Brytanii. Cmentarz wygląda podobnie jak e, polskie cmentarze na Ukrainie, polskie cmentarze na Białorusi, polskie cmentarze w Rosji. E, I jest to sytuacja niepokojąca. Uważam, że polskie państwo prowadzące taką, a nie inną politykę historyczną powinno wesprzeć wolontariuszy, wolontariuszy, młodych Polaków, którzy opiekują się tym cmentarzem, e, w dbaniu o tych, którzy walczyli za naszą wolność, ponieważ jeżeli jest historia, musi być również pamięć.
Od dwa tysiące szesnastego, średnio dwa trzy razy do roku, organizuję wspólne sprzątanie zapomnianych mogił naszych weteranów spoczywających na cmentarzu Saint Joseph Moston w Manchesterze. Takie akcje, jak ich godność w naszych rękach, organizowane przez Stowarzyszenie Husaria Manchester, miały na celu nie tylko uporządkowanie terenu, ale przede wszystkim przywrócenie chociażby szczypty godności tym, którzy bez wahania byli gotowi poświęcić wszystko, byśmy dziś mogli nazywać siebie Polakami, a o których tak po prostu zapomniano. Pięć lat, bez żadnego wsparcia, wszystkie prace porządkowe, a także wszystkie inne akcje w tym miejscu były finansowane przeze mnie osobiście, a także ze składkowych pieniędzy członków Stowarzyszenia Husaria Manchester. Jednak same regularne prace porządkowe to za mało. Wiele nagrobków wymaga natychmiastowej naprawy, a także samo miejsce spoczynku naszych polskich bohaterów prosi się o godne upamiętnienie, by już nigdy więcej o nich nie zapomniano.
I'm here today at Saint Joseph's Cemetery in Moston, uh, where over a hundred and twenty of our Polish heroes are, are buried. Uh, there's a team of uh, people from Husaria in Manchester, a young youth group, who are working hard, clearing away the grass, cutting down trees, polishing all the graves of this forgotten cemetery. It's been lying here for the past thirty or more years, um, being neglected, nobody's looking after it. It's a very important um, area of Manchester. Just in the fields next to the cemetery was a Polish resettlement camp. The Poles were actually based here and were um, protecting Manchester and the U K from um, the invasions of, of Germany. A very, very important place for us here today. We've had gorgeous weather, people are working really hard, they're all volunteers, all young people, and we can't forget these heroes. They played a huge part during the Second World War. There are some very important people buried in this, this cemetery, and we can't forget them, and we should never forget.
Um, chciałam powiedzieć, jak miło tu jest zobaczyć, że tyle młodych ludzi um, się uczyniło przy tym, żeby e, groby podczyścić i, i, um, i drzewa podci- podciąć tutaj na, na cmentarzu w Moston Świętego Józefa. Bardzo miło widzieć, jak wszyscy się zebrali um, żeby, żeby była ta pamiątka o tych ludziach, którzy, którzy byli tutaj na początku w, w Polonii w Manchesterze.
Na Dzień Wszystkich Świętych dostawaliśmy dwieście zniczy od konsulatu w Manchesterze, a także specjalnie na tę okazję na własny koszt sprowadzaliśmy ponad tysiąc dodatkowych zniczy z Polski, tylko po to, by rozdać je za darmo wszystkim tym, którzy przyjdą, by wspólnie z nami zapalić znicz i pochylić czoła dla pamięci naszych bohaterów. Akcje, które rozgłaszaliśmy na portalach społecznościowych, spowodowały, że zapomniane przez prawie trzydzieści lat miejsce spoczynku tych wielkich ludzi do dziś odwiedza dziesiątki Polaków z całej Wielkiej Brytanii. Dziś nowa Polonia w Manchesterze pamięta o swoich bohaterach, a jest to zasługą członków Stowarzyszenia Husaria Manchester i wolontariuszy, którzy od pięciu lat walczą o pamięć, a nie o pochwały i zasługi. W maju dwa tysiące siedemnastego roku przekazaliśmy petycję dla konsula w Manchesterze, którą podpisało ponad dwa i pół tysiąca Polaków Wielkiej Brytanii. Polaków, którzy prosili o pomoc w odnowieniu miejsca spoczynku polskich weteranów. Jednak poza kilkoma spotkaniami i obietnicami pomocy skończyło się jak zawsze.
Nie zapomnij o nich, nie zapomnę o nich, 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 nie zapomnij o nich, nie zapomnij o nich, nie zapomnij o nich, co wolności chcieli bronić, sięgnęli do broni, stanęli w szeregach. Dzisiaj kamień milczy, kurz pokrywa grób żołnierza. Nie zapomnij o nich, oddaj hołd, bo tak trzeba. Nie zapomnij o nich, dzięki nim jesteś Polak. Nie zapomnij o nich, zapal znicz, pochyl czoła. Nie zapomnę o nich, dzisiaj do apelu wołam. Nie zapomnij o nich, o tych zapomnianych grobach. Połamane krzyże, serce z nimi pęka. Nie zapomnij o nich, synu, proszę Weź pamiętaj, Saint Joseph Moston, skrawek zapomnianej ziemi.
Ile jest jeszcze takich miejsc jak Saint Joseph Moston w Wielkiej Brytanii? Gdzie ci, co o poświęceniu dla ojczyzny wiedzą najwięcej, a wołają swoją godność tonących w błocie zarośniętych krzakami nagrobków.
Nie zapomnij o nich, nie pozbawiaj ich nadziei. Nie zapomnij o tych, którzy dla ciebie zasnęli. Nie zapomnij o nich, córek synów polskiej ziemi. Nie zapomnij o nich, oni by nie zapomnieli. Nie zapomnij o nich, dzieci bieli i czerwieni. Nie zapomnij o nich, nie zapomnę o nich. Nie zapomnij o nich, nie zapomnę o nich. Nie zapomnij o nich, nie zapomnę o nich. Nie zapomnij o nich, nie zapomnę o nich.